Szczęść Boże, moi drodzy, bardzo serdecznie Was witam już w kolejnym tygodniu Wielkiego Postu. Za nami, za nami niedziela. Ponownie taka niedziela trudna dla nas, jako dla, dla osób wierzących, no bo, no bo wielu z nas nie mogło być nam, nam, na mszy świętej. Jest to w jakiś sposób <clears throat> pewne ograniczenie także dla naszej duchowości, które, które wielu z nas ciężko przeżywa. Natomiast cieszę się, że możemy cały czas się spotykać na, na tych naszych rozważaniach. No już jeden tydzień za nami, bardzo się z tego cieszymy. Ja i, i Darek, który mi pomaga z tymi wszystkimi filmami. Tak naprawdę to jest dziewięćdziesiąt pracy, dziewięćdziesiąt procent pracy to jego. Ja tylko, ja tylko gadam tak naprawdę. E, więc, więc dzięki Bogu jakoś, jakoś to nam idzie. Mam nadzieję, że kolejny tydzień równie owocnie wspólnie przeżyjemy na tych rozważaniach. E, dzisiaj Pan Jezus spotyka człowieka, którego syn choruje, urzędnika królewskiego, który do niego przychodzi i, i prosi, by uzdrowił jego syna. I muszę przyznać, że, że miałem pewien problem w tej rozmowie Pana Jezusa z tym człowiekiem. Bo Jezus zaczyna tą rozmowę od takiego zdania, które troszeczkę mi... Tak się zastanawiałem, po co, po co to zdanie tam jest. Więc przychodzi do niego ten człowiek prosić z prośbą, by, by uzdrowił jego syna, i Pan Jezus do niego mówi: jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. I z pozorów to zdanie się wydaje no słuszne, tak? Czyli mam przyjść, uzdrowić, dopiero wtedy uwierzysz. To rzeczywiście, jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Można by to zdanie traktować jako pewnego rodzaju wyrzut, można tylko jako, jako stwierdzenie, no różnie. Ale ten urzędnik królewski na to zdanie mówi: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. I wtedy Pan Jezus kończy ten dialog, mówiąc: idź, syn twój żyje. I tak się zastanawiałem, bo troszeczkę to zdanie mi się wydawało takim jak gdyby wstępem do czegoś większego. Jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. I właśnie pomyślałem, że może Pan Jezus chciał wejść w jakiś większy dialog. Może, może to zdanie miało być, miało być wstępem do jakiejś dłuższej nauki. Nie wiem, to są, to są moje przypuszczenia. Tak, tak sobie gdzieś tam próbowałem odpowiedzieć na, na pytanie, dlaczego Pan Jezus zaczyna od tego zdania. Natomiast gdy usłyszał to zdanie, Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko, jak gdyby z tego może zrezygnował, bo zobaczył desperację ojca, zobaczył to, że ten człowiek tak naprawdę nie jest w stanie o niczym innym myśleć, tylko o swoim synu, który, który gdzieś tam umiera w, w ich domu.
I w momencie, gdy Pan Jezus zauważa, że, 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 że ten człowiek nie jest w stanie się skupić na niczym innym, to po prostu, po prostu działa. Idź, syn twój żyje. Myślę, że, myślę, że nie trudno się wczuć w sytuację tego ojca, bo możemy takie w ten sposób próbować przeżyć to słowo, że zastanowić się, jak, jak my byśmy się czuli na jego, na jego miejscu. Może niektórzy z was mają takie doświadczenia, że, że życie ich dzieci było zagrożone, że trzeba było je, ich, je ratować. Ja sobie mogę tylko wyobrażać, że człowiek wtedy naprawdę nie jest w stanie o niczym innym myśleć. I Chrystus to widząc, mówi mu po prostu: idź, syn twój żyje. I, i, i z tego, z takiego przebiegu tego dialogu, z tego, jak sobie to gdzieś tam próbowałem odpowiedzieć, dlaczego to tak wyglądało, przyszły mi do głowy takie dwie praktyczne myśli, z którymi chciałbym się z wami dzisiaj podzielić. Pierwsza jest taka. Jeżeli coś mocno przeżywamy, naprawdę mocno, emocjonalnie coś nas angażuje, jakąś, no nie wiem, trudność, trudną sytuację w życiu rodzinnym może, może w pracy, może, może rzeczywiście coś bardzo ciężkiego jest przed nami, czego się obawiamy, to powinniśmy z tego uczynić treść modlitwy. To znaczy nie udawać, że nic się nie dzieje i, i nie wiem, i recytować jakieś tam formułki czy, czy, czy wyuczone, wyuczone modlitwy, ale z tego uczynić modlitwę. Bo, bo, bo często może być tak, że tak jak ten człowiek w, w tej Ewangelii, że rozmawiam z Chrystusem, ale myślami jestem zupełnie gdzieś indziej. Tak jak on przyszedł do Chrystusa, Pan Jezus zaczyna do niego mówić, a on myślami jest zupełnie gdzieś indziej, jest przy swoim synu. Więc Pan Jezus jak gdyby wchodzi w jego narrację, dostraja się do tego, co on przeżywa, no i w odpowiedzi odpowiada na tą jego sytuację. I, i może często jest tak na naszej modlitwie, że tak bardzo coś w nas siedzi, ktoś może mówić, że ma rozproszenia na modlitwie, że nie może się na tej modlitwie skupić, tylko właśnie o tej, o tej jednej rzeczy mówi, bo myśli, bo, bo, bo to próbuje pozostawić poza modlitwą. To znaczy przed Panem, przed Panem Bogiem to trzeba wypowiadać takie, a nie inne słowa, przed Panem Bogiem trzeba się zachowywać tak, a nie inaczej, trzeba oddawać Jemu cześć, a to ta moja trudność musi pozostać poza tym. Nie, moi drodzy. Na modlitwie mamy być przede wszystkim szczerzy. Szczerość na modlitwie. Jeżeli coś mocno przeżywasz, jeżeli, jeżeli coś cię bardzo mocno angażuje, nie możesz o niczym innym myśleć, to o tym powinieneś rozmawiać też z Chrystusem na modlitwie.
To uczyń z tego treść swojej modlitwy. E, oczywiście nie możemy tego wykorzystywać jako pewnej wymówki do, do no, odchodzenia od Pana Boga. Nie możemy tego wykorzystywać jako wymówki do, nie wiem, planowania swojego dnia, że, że na modlitwie sobie pomyślę, że a po modlitwie muszę zrobić jeszcze to, to, to i to. To jest mój dzień, więc, więc możemy to oddać na modlitwie Panu Jezusowi, ale nie możemy tego wykorzystać jako wymówki do tego, żeby, żeby, żeby no, mieć na uwadze na modlitwie przede wszystkim siebie, a nie Pana Jezusa. Natomiast jeżeli jest sytuacja, w której naprawdę coś, coś przeżywasz, coś cię mocno angażuje, nie możesz o niczym innym myśleć, to porozmawiaj o tym z Panem Jezusem. To uczyń z tego swoją modlitwę. Może, nawet nie może, na pewno ci Chrystus w tym pomoże. Na pewno razem z Nim o wiele łatwiej będzie ci dźwigać ten ciężar. To może być naprawdę trudne rzeczy. Więc to jest pierwsza taka myśl praktyczna, która z tego fragmentu mi przyszła do głowy. A druga, to jak popatrzymy na, na dalszą część tej Ewangelii, to ostatecznie ten człowiek tak naprawdę jest zaprzeczeniem tego początkowego zdania Pana Jezusa. No bo Pan Jezus mówi, jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Natomiast ten człowiek nie zobaczył jeszcze żadnych znaków i cudów. A jak mówi Ewangelia, uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego i poszedł. Czyli on nie zobaczył żadnego znaku, nie zobaczył żadnego cudu. Chrystus mu powiedział, idź, syn twój żyje. I on uwierzył. Więc tak naprawdę jest zaprzeczeniem tego pierwszego, yy, pierwszego zdania. Znowu wyobraźmy sobie, co, jak my byśmy się mogli zachować. Szukamy ratunku dla naszego dziecka. Przychodzimy do Pana Jezusa, mówi, przyjdź, uzdrów, chodź, chodź ze mną, tak? A on mówi tylko idź, twój syn żyje. Wydaje mi się, że ja na przykład to bym się starał namawiać Pana Jezusa, no ale nie, przyjdź, poświęć ten czas, zrób coś, właśnie zrób coś namacalnie, żebym coś zobaczył. No widocznie jestem człowiekiem o wiele mniejszej wiary niż ten urzędnik królewski, bo on, on usłyszał i już nie dyskutował, nic nie mówił, tylko poszedł. Później oczywiście to weryfikował, bo pytał się, o której godzinie ten syn się lepiej poczuł, do, dodał jedno do drugiego i mu wyszło, że, że, że to Pan Jezus uczynił. Ale ten pierwszy odruch, uwierzył, zaufał słowu, które Chrystus do niego, do niego wypowiedział. Uczynił taką krok, krok w przepaść. Bardzo często się mówi o tym, że, że wiara to jest no, pewne wypłynięcie na głębię. To on właśnie na tą głębię wypłynął. Nie był pewien, co się stanie, ale uwierzył, zaufał. Co ciekawe, później, jak już, jak już rzeczywiście ten syn, ten syn wyzdrowiał, to Ewangelia drugi raz mówi o tym, że on uwierzył. Dokładnie Poznał więc ojciec, że było to o tej godzinie, kiedy Jezus rzekł do niego: syn twój żyje, i uwierzył on sam i cała jego rodzina. Mamy to jak gdyby takie pewne dwa etapy, które w wierze możemy przechodzić. Pierwszy, bardzo ważny i potrzebny, to jest właśnie to zaufanie, zawierzenie, wypłynięcie na głębie. Zgodzenie się na to, że może nie wszystko mam poukładane w głowie, że może racjonalnie pewne rzeczy mi się nie układają, ale skoro, skoro Pan Jezus do mnie mówi, to Mu zaufam i zrobię tak, jak On chce, nawet jeżeli nie mam żadnego dowodu, że, że, że to przyniesie owoce. Jeżeli człowiek zdobędzie się na ten pierwszy krok, to te owoce na pewno przyjdą. I jak zobaczy te owoce, tak jak ten urzędnik królewski, to ta wiara w nim ulegnie umocnieniu, czyli wejdzie na jeszcze inny poziom. Czasem bywa tak, bo wiara jest paradoksalna, że żeby zrozumieć, trzeba uwierzyć. Tak niektórzy przeciwstawiają rozum wierze. To, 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 nie, to, to jest niemożliwe, żeby one się wykluczały. Czasem, żeby zrozumieć, trzeba uwierzyć. To znaczy, jeżeli Ewangelia mi mówi, że powinienem czynić określone rzeczy, ja tego wcześniej nie czyniłem, to albo uwierzę, że to przyniesie dobre owoce, albo nie. Jeżeli uwierzę, przyniesie dobre owoce, to nagle wtedy zrozumiem, o co Panu Jezusowi chodziło. I takie dwa etapy gdzieś tam rysują, etapy dochodzenia do wiary rysują się przede mną, jak odczytuję tą Ewangelię. Ale trzeba do tego dobrej woli, trzeba do tego ufności. I tej dobrej woli, tej ufności życzę wam wszystkim na ten dzień i na całe wasze życie. Życzę tego sobie i wam. Amen.